Elo! Dawno mnie tu nie było, ale już wracam. Eee, to nie tak, że mi się nie chciało jeździć, bo w sumie to jeździłem chwilę, ale... Znaczy no przez wakacje ogólnie jeździłem, ale od jakoś sierpnia zabrakło mi po prostu czasu na jazdę jakąkolwiek rowerem. Także no jestem tak naprawdę pierwszy raz od trzech miesięcy. Mam jeden filmik nagrany z wakacji. Aha, w ogóle czemu nie nagrywałem przez wakacje? No to już wam odpowiadam. Yy, no wyszło tak, że jeździłem w endurowym kasku, na którym nie mam nalepki na GoPro. I teraz jestem ciekaw w sumie, czy w tym kasku, co teraz mam, w tym swoim foxowskim mam uchwyt. Bo kurwa szczerze to nie wiem. I co? Aha, jeszcze się czymś pochwalę. Jestem swoim wozidłem, swój własny dyliżans. Własny na własność. A jest pewnie ten, Micza. Yy, dobrze, więc co? Ja wypakowuję rower i widzimy się zaraz na hopach. O! Dobra, zobaczymy, czy mi będzie leciał na mordę kask. Nie jest to pierwszy skok dzisiejszego dnia, bo już trochę polataliśmy, bo zmieniliśmy y, wielkość lądowania troszeczkę i trzeba jechać szybciej, <laughs> taką ponad korbę szybciej. I lotu jest w sumie porównywalnie, ale zobaczymy. Zrobię heel clickera teraz. Wcześniej też zrobiłem. I zobaczymy. Startboxa mamy w ogóle. Już się nie rozpędzamy z góry, z kostki, tylko ze startboxa. I w sumie jest y, porównywalnie, jeśli chodzi o ilość korb. Także co? Jedziemy. No i pyk. Spoko. Trochę już to lądowanie nam zjechało i będzie zjeżdżało, bo jak jeszcze skaczą, skaczemy i jest jakiś niedolot, no to widzicie, jak ta półka się zrobiła. Mam nadzieję, że widzicie. No i jak ktoś dupą wylądował, no to się zrobiło dziura. Stary, wspinaczka górska to była, jak chodziliśmy tam do góry na kostkę.
Gdzie?
No tam za dom nawet.
Do startboxa nie było.
No.
Bo tu nie zgarniesz tyle. Korba! To jest debil. O. No i się wcisnął.
Ty no, w miarę nawet. Jedziesz? Dawaj.
O, a, o kurwa. <laughs> Coś mi ta lewa ręka spierdala. Automaty.
Trója bar ciężko.
Uważaj!
Ale flip kurwa cię wszędzie, nie?
Dawaj, dawaj.
Jak dawaj, jak jedzie kurwa.
Chciałem tak wysunąć kankana. Bo chciałem kankana wysunąć.
No kurwa, Zbychu, ty idioto! Ja pierdolę!
Uuu. <laughs> Zajebał, kurwa. Ja jebie. Kurwa, oni są pojebani. Można? Ajajaj. W sumie to ani nie był dociągnięty. A heel clickera mi jebniesz?
No jak zrobisz, to dawaj.
No kurwa, oczywiście, że zrobię. <laughs> Kurwa, no co jest dzisiaj? Ja pierdolę. Pff. O kurwa. Kurwa, no ten heel clicker, co jest z nim nie tak? Gdzieś mam luz. Chuj w to. <laughs> Dobra. Na korbie, kurwa. No chuj w to. A! Ina się to GoPro, kurwa.
Mi się rozjebało <laughs> od Wojtka kupi.
Tak?
Ale baterię chyba.
No, no.
Poładowałem w kamerze i przez to.
Aha, no ja ładuję w ładowarce, ale mam trzy, a mam dwa miejsca na ładowarce.
Kurwa, że ja to wylądowałem na pedały. Niesamowite. Dobra. Sobie for fun whipka chyba jedne, wiesz? Whipa. Nie, muszę się nauczyć, bo mam barmudę, ale... No. Pyk! <laughs> Dobra, ja tu muszę dwie wcisnąć. A ja muszę dwie wcisnąć tu.
Jedź!
Przesuniesz go kawałek? Ten. Dobra, styknie. Ten speedbike jest bo, bo, bo wąski.
Długo się jeszcze będziesz pierdolił.
Morda. Nie doleciałem.
Kurwa, coś pięknego. Lecę stepa, odwracam się i Krzychu kurwa nad moją głową pikuje we mnie, nie?
Jeszcze kurwa nosem.
Tak. No góra! Jak jedziemy?
Nie wiem, jadę pierwszy.
Ja sam.
To jakbyś przesunął paputka.
Dobrze.
Jebaj.
Uh! <laughs>
Na manuala.
Nie mam w ogóle czucia na tej hopie, kurwa.
Na, na tym, na kickerze czy na bonerze?
Na bonerze. Cały czas się boję i mam przed oczami tą glebę.
Idealnie!
Mam przed oczami tą glebę, że mnie wypierdala z tej bandy, nie? Nagrywa?
Anos!
Jedziemy!
Kurwa. Ej, zajebałem to, bo na, bon na bonerze. No jadę, kurwa.
Dawaj Supermana. Ja robię.
Nie, robię suj.
Trójka czy Superman?
Ty?
No.
Superman.
No i chuj ci w dupę.
<laughs> Chujowo trochę.
Chyba tak gra w głowie, żeby tak się wypierdolić.
No.
To jest bardzo fajne.
Jak umiesz truje w miarę to.
No kurwa, side będzie łatwiej.
Ej, ty to... Ej, ty kurwa, próbując side, próbuję side flipa zrobić truje i zlądowałeś.
Nie wiem, kurwa.
<laughs>
Ale, wyszedł, ale wyszedłem jak do side flipa chyba.
No. Się spierdoli robiąc whipa.
No kurwa, pięknie zostawia to kółko. <laughs> Okej, spadzie.
Teraz ja zostawię. Dobra.
Dawaj trójkę.
Nie.
Nie pierdol, dawaj, ogień!
Klasa! No i teraz mi to poleciało dobrze. Dawaj ołówka!
Ołek! Ło!